Dzień dobry. Witam na otwarciu ofert dla postępowania o udzielenie zamówienia publicznego prowadzonego w trybie przetargu nieograniczonego pod nazwą Adaptacja części budynku przy Zespole Szkół numer jeden w Zbąszyniu na potrzeby szatniowo-sanitarne. Zamawiającym jest Zespół Szkół numer jeden w Zbąszyniu. Informuję, iż zamawiający zamierza przeznaczyć na realizację niniejszego zamówienia kwotę czterystu tysięcy złotych. Wpłynęły dwie oferty. Pierwsza oferta jest to oferta firmy U B Szałata spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z siedzibą w Poznaniu i druga M K I T Mateusz Kajzderski z siedzibą w Pniewach. Mateusz, tak? To jest Mateusz. Mhm. Dokonujemy otwarcia. Koperty są zamknięte. Cena ofertowa brutto U B Szałata spółka z o o wynosi czterysta dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt osiem złotych i dziesięć groszy. Okres gwarancji wynosi sześćdziesiąt miesięcy. Tu doświadczenie to było? Termin wykonania oraz warunki płatności zgodnie z S I W S. Oferta numer dwa M K I T Mateusz Kajzderski. Koperta również jest zamknięta. Cena ofertowa brutto wynosi trzysta siedemdziesiąt dziewięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt siedem złotych i czterdzieści trzy grosze. Okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy. Termin wykonania oraz warunki płatności zgodne z S I W S. Wszystkie informacje na temat niniejszego postępowania zamawiający opublikuje na swojej stronie internetowej. Dziękuję. Zamykam otwarcie ofert.